Witam wszystkich w trzydziestej dziewiątej części Let's Play Dragon Age Początek. Przypominam, że ostatnio y, wylądowaliśmy w De Denerim i y, znaleźliśmy poszlaki y, w stosunku do tego uczonego. Y, jak on tam miał Gentis? On tam gdzieś poszedł, tam jego y, pomocnik czy brat, nie pamiętam dokładnie. Yy, powiedział nam, a potem się dziwnie zachowywał, gdy próbowaliśmy wejść do pokoju i niestety musieliśmy go sprzątnąć. Ja się zastanawiałem, czy wyruszyć w drogę za tym Genthisem, czy zostać w Denerim. I zostaniemy tutaj, bo mam sporo questów pobocznych, jak widzicie, a ja lubię mieć po prostu czysty dzienniczek, dlatego zajmiemy się questami pobocznymi. I tutaj pierwszy quest to jest... Ee... Tak, dostarcz listy z podziękowaniami do pięciu zakapturzonych kurierów Denerim. Właśnie, tutaj mam jeden zakapturzony posłaniec.
Mój klient docenia twoją wspaniałomyślność.
Tak. Mhm. No dobra, jeden z bani. To jeszcze czterech nam zostało. Eee, nie od ciebie, czego się wpieprzasz do skrzyneczki chcę, a nie.
Czego ci trzeba?
Czego ci trzeba? A, tu ten srebrny pierścień, dobra. To bez wartości, spokojnie, nie bójcie się. E, teraz chodźmy tutaj za te miasta. Jak widzicie, tutaj już na mapce coś jest. Worek na zwłoki, to jest też związane z jednym questów, ale i tutaj coś jest. Kontakt kol kolektywu magów. To jest bardzo ciekawe. Bo nie wiem, czy to jest ten posłaniec, czy nie. Ale warto z nim pogadać.
Jesteś szarym strażnikiem, zgadza się? Właśnie kogoś takiego miałem nadzieję spotkać.
Tak? O, fajną czapeczkę masz.
Reprezentuję kolektyw magów, zainteresowanych tym, by żyć bez ciągłego nadzoru ze strony zakonu.
Mhm. Hmm.
Kolektyw to niezależna gildia magów, którzy chcą, by dano im spokój. Nie mamy nic przeciwko zakonowi, ale wolelibyśmy wieść życie na własnych warunkach.
Aha, no w sumie się nie dziwię.
Obok mnie, a także w każdej większej osadzie, znajdziesz niepozorny worek, a w nim prośby magów, którym potrzebna jest pomoc ze strony kogoś zręcznego i dyskretnego.
Hmm.
Nie no, nie będziemy go sprzedawać.
Dziękuję, przyjacielu. W każdej ważniejszej osadzie mamy agentów, którzy wynagrodzą cię za pracę na rzecz kolektywu.
No ja myślę.
Niechaj sprzyja ci Stwórca.
Kolejne zadania, tak? No super. Super, super. Tego mi brakowało. Ja tu chcę rozwiązywać, próbuję cokolwiek zrobić, a wy już mi kolejne zadania rzucacie? Kurwa, cztery. Boże. Krwawe ostrzeżenie. No, choć templariusze bardzo ostrożnie. Dobra, powiedzmy. Redcliffe. dziesięć mikstur, tak? No ale ja nie znam się na tym, ziomeczku. Sorry. Dobra, już nawet mi się nawet nie chce za bardzo czytać. Więc powiedzmy, że to wszystko ak- akceptuję. Eee... Co tutaj jest? Udaj się do domów rodzin czterech magów oskarżono. Eee, zaznacz frontowe drzwi, aby umazać. Eee, zaznacz frontowe drzwi, aby umazać je koźlą krwią. Hmm. Bardzo ciekawe. Tutaj widzę, że już mam parę drzwi. E, sobie musi stać się zadość. Poproś cię o dostarczenie kontr... Aha. E, przygotuj dziesięć mikstur i dostarczcie. No to spoko. E, dobra, widzę, że tutaj mam dwie opcje do wyboru. No nie chcę kapować. Czy podejrzane? No nie wiem. Odszukaj, no. No zajebiście. Nie, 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 to nie są takie proste zadania. Dobrze, ja przede wszystkim pewnie będę potrzebował... Mogę z tobą pogadać?
Dobrze znów cię widzieć.
Tak, zajebiście. E, tutaj mi mapka cały czas pokazuje.
To on mnie zaatakował! To nie moja wina! Dlaczego mnie zaatakował?
Spokojnie, wyluzuj.
To on mnie zaatakował! To nie moja wina! Dlaczego mnie zaatakował?
Hmm.
No! Muszą się nauczyć, żeby ze mną, z, z nami nie zadzierać, co nie? No!
Tak, tak, tak. Cieszę się bardzo, tylko gdzie mam to zadanie, cholera? Łuki. Hmm, odszukaj, znajdź sekcję najemników. Kurwa, gdzie to jest? E, problem... A, tutaj jest. Mieliśmy po... Eee, na targu, w magazynie i w perle. Poznałem się ciało gdzieś w okolicach targu.
Muszą się nauczyć, żeby ze mną, z, z nami nie zadzierać, co nie? To znaczy, on teraz po prostu zniknie, prawda?
Tak, tak, tak. Zniknie, zniknie, spokojnie. Mm, pytanie, czy tutaj nic nie ma? Nie, tutaj nic nie widzę. E, tutaj gdzieś kuskę słyszałem. Kuska, kuska, kuska. Czy tutaj na mapie się pojawiło coś takiego? Drzwi. Drzwi. Studnia, rozwiązanie problemu. A, czyżbym miał tam po prostu wrzucić to ciało? Ciekawe, ciekawe. Eee, szukam kozy, bo mi potrzebna krew kozy. I tu mi cały czas coś beczy. Oczywiście F P S nie dadzą za wygraną. Cholera, przecież ja tu...
Wytwory krasnoludzkiego rzemiosła.
Jest tam ta pizda.
Wspaniałe wytwory krasnoludzkiego rzemiosła. Prosto z Orsamaru.
Czekajcie, chyba będę musiał pogadać ee, z tym handlarzem.
Lepszych
Wróciłeś! Trzeba ci czegoś?
Receptura, zgub żołnierza, nie, nie stężona trucizna. To jest ciekawe, to mi się może przydać. Bo nie wiem, czy nie potrzebuję czegoś takiego. Pewnie później się okaże, że nie, ale chuj tam. Nie, widzę, że nie mają koziej krwi. A sprawdźmy, czy jest ona niezbędnie potrzebna.
wytwory krasnoludzkiego rzemiosła. Wytwory krasnoludzkiego.
Czy tylko po prostu mogę sobie od tak, od, odhaczyć to. Okej, udaj się do pozostałych domów. Dobra, widzę, że nie potrzebuję krwi, aha. <laughs> Za bardzo chciałem rozbudować tego questa. Teraz tutaj. No ja, wybaczcie, jeśli was to nudzi, ale ja po prostu lubię mieć bardzo czysty dzienniczek uporządkowany. Dlatego się tym zajmę. Dobra, no i dwa domki z bani. Tutaj jeszcze zobaczmy, co, o, o co chodzi z tą studnią.
Tak jak
Dobra, zamknij się.
jeden jest świat, jedno życie, jedna śmierć.
Co za plotkary. Czyżbym tutaj mógł wrzucić te ciała? Hmm. Ciekawe.
Czego ci trzeba?
Kurwa, Alistair, nie wtrącaj się.
Studnia. To dobre miejsce na pozbycie się... Wyrzuć worek, oczywiście. <laughs> Tam ci stoją, ja nie wiem, kurwa. Nic się nie zorientujecie? Dobra, zostały nam ee, dwa trupy. Dwa trupy, tak. Na targu jest sprzątnięte. Nie, w magazynie. Mieliśmy porutę na targu. W magazynie i w perle. Pozbyć się ciało pod... No dobra. Yy, w perle. Gdzie to jest ta perła? Tutaj nie ma tej perły.
Magia istnieje po to,
Tak, tak, tak. Mm, tutaj już nic więcej nie ma. Tutaj jest przejście, natomiast elfickie obozowisko i chyba tam się udamy. Mam nadzieję, że tam już nie będzie więcej questów. No proszę was. Ile ich może być?
Wczoraj pojawili się jacyś ludzie i gadali niestworzone rzeczy o Redcliffe.
O, Redcliffe? Uj.
Wiadomość dla szanownego pana.
E, kto?
Mam mnóstwo roboty. Do widzenia.
Mm, nie bardzo rozumiem. Wiadomość dla szanownego pana. Jaka wiadomość do cholery? E, tablica, list, list. List spodziewany. A, anonimowy list. Ten list od Alice Kruku, kierujący cię do poch... Dobrze, chcecie się ze mną spotkać? Nie ma problemu, na zaplecze powiadasz? Spoko, tacy odważni jesteście. Ja się was nie boję teraz. Jesteśmy w mieście, to mi możecie naskoczyć. Patrzcie, krwawe kruki chcą się z nami spotkać. No to się spotkamy, no, nie ma problemu, absolutnie. Absolutnie. Nie widzę tutaj... A, jest, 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 tak? Dobra.
Nawet by mi to przez myśl nie przeszło. Za to ten strażnik bardzo mnie interesuje.
Co ty pieprzysz w ogóle? Więc to ty próbujesz mnie zabić?
Ciekawość. Może odrobina inteligencji?
Ej, on w ogóle gada co innego niż tu jest napisane.
Kogo należy winić za śmierć? Miecz czy tego, kto nim włada?
Ej, no napraw się.
Kruki to miecze, narzędzia używane przez innych do własnych celów.
Hmm, słucham.
A dla rozpaczającej wdowy perspektywa nie ma żadnego znaczenia. Za niektórymi duszami kroczy śmierć. Nie sposób temu zaprzeczyć.
Tak, to więc co chcesz w zamian?
W Fereldenie dużo się dzieje. Plaga, wojna domowa, wszelkiego rodzaju zamęt. Wielu nie może znaleźć ze sobą wspólnego języka.
Aha.
Czasami naprawdę się ze sobą nie dogadują.
On teraz mówi to, co było wcześniej napisane.
Może coś z tym zrobisz?
Hmm, szukasz pomocy?
W pewnych profesjach niewiele jest osób, do których można się zwrócić, gdy zabraknie pracowników. Można tak powiedzieć. Niewielu jest takich, do których mógłbym się zwrócić.
Hmm. No właśnie, nie jestem e, żadnym zabójcą, ziomek.
Jeśli to wszystko, życzę szczęścia. Tego się obawiałem. Brać strażniczkę!
Co ty pieprzysz?
Nie chciałem cię urazić. Jeśli chcesz coś kupić, porozmawiaj z Cezarem przy naszym straganie.
Ty zaczynasz mnie bardzo wkurzać. Eee, nakaz honorowy z... A, ukończone. Próba klubu odrzuć się jest złożoną przez... Nie będę pracował dla tych morderców, nie ma takiej kurwa opcji. Na pewno nie. A co wy chcecie? Wy jaką strażniczkę brać chcecie? No wyjdź po prostu z tego. Yy, jej krzywdę chcecie zrobić? Na pewno jesteście na tyle odważni? No, dwa razy się zastanówcie, chłopcy. Nie. No to nie.
Huh?
Hmm? No, zdziwiłem się, że ty jesteś w tych krukach, to mnie zaskoczyłeś. Ale nie, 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 nie będziemy pracować dla tych morderców. Po pierwsze, bo to są źli ludzie. E, bardzo źli. To nie są tacy źli, bo ukradli jabłko z targu. Nie, oni mordują niewinnych ludzi za srebrniki, a nie mam ochoty tego robić. Po drugie, nie mamy czasu się w to bawić. No sorry. Ale nie, nie, nie.
Wedle rozkazu nowego Arla Denerim nikomu nie wolno wchodzić do obozowiska.
Tak?
Wybuchło powstanie elfów. Ostrousi mieli nawet czelność zaatakować jedynego syna Arla. Zamordowali go z zimną krwią.
No pewnie mieli jakiś powód do tego.
Ponieważ cały ród Urienów nie żyje, regent mianował Rendona Hoła z Amarantin na nowego Arla Denerim, a ten natychmiast urządził w obcowisku czystkę.
Aha.
Straszny tam bajzel. Kiedy zrobimy porządek, otworzymy bramy. No idź już.
No wpuść mnie już.
Obcowisko jest zamknięte. Rusz. Obcowi... Obcowisko jest zamknięte.
Niechby cię szlak trafił, gnoju jeden.
Ruszaj.
To gdzie ja mam teraz iść? E, tutaj co tu jest? Plan miasta, chyba że tutaj. Ciek, to by było, to by było nawet ciekawe. No bo tutaj nie. Nie no, tutaj nic nie ma. Tam nie ma żadnego przejścia. No to teraz ciekaw jest.
Twory krasnoludzkiego rzemiosła!
A, to, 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 to gdzie nas doprowadzi?
Wspaniałe twory krasnoludzkiego rzemiosła!
Yy, jak to się otwiera? Możecie mi otworzyć? Ja pierdolę.
Zajmij się czymś innym. Nic ci do mnie. Dzięki.
Tak, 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 to już słyszałem, ale ziomek, otwórz to. Hmm. No jestem troszkę zawiedziony.
Twory krasnoludzkiego rzemiosła!
Uczeń, nie chcę nic od ciebie. Pogadajmy z tym y, sierżantem.
Udaj się do Perły. Pamiętaj, nie zabijaj rozrabiaków.
Tak, tylko jak się tam dostać?
Tylko ich tak, żeby stracili przytomność.
No powiedz mi, jak się mam tam dostać. Tylko tyle, o nic więcej nie proszę, no. Hm. Ciekawa sprawa, naprawdę. Ciekawa sprawa. Sara, czy my tutaj... Nie, tu wszystko zostało sprawdzone. Eee, plan miasta. Plan miasta, czyli, czyli byśmy tędy sobie e, wyszli? No zaraz zobaczymy. O kurwa, jakie to miasto jest wielkie. Obozowisko tu nie możemy. Perła, jeden z luksusowych zamtuzów. Brudna boczna ulica. Boczna aleja. Nie, nie, chodźmy tutaj. Chodźmy tutaj. Ciekawe, czy nas coś po drodze zaatakuje? Nie no, jesteśmy w mieście do cholery. Przynajmniej nic nie powinno. No to idziemy do luksusowego burdelu. <laughs> Mamy troszkę złota, więc może się zabawimy. <laughs> Tak. No.
O, aha. Mapa świata. To nawet dobrze, że nas tak przenosi, a nie jakieś kolejne obszary. No, zakapturzony posłaniec.
Czuć desperację w powietrzu.
Powiedz swojemu kapitanowi, że nasza umowa jest pewna.
Dobra, to już drugi. Sten, coś tam majaczyłeś, czy mi się wydawało? Mhm.
Przysłał cię ten nicpoń Kylon, tak?
Chyba zapominacie, z kim macie do czynienia.
Cieszę się, że o nas nie zapomniał.
Dam wam szansę spokojnie odejść.
Najemnicy są tam. Jeśli przychodzisz
Co jest, co jest, co jest?
w innej sprawie, po prostu
Tu widzę, że chłopaki się za bardzo rozkręcili.
powiedz.
Ej, ej, ej. Nie no, nieładnie tak. Oj, widzę, że tutaj...
Nie mamy z nią szans.
A teraz zmiatajcie stąd i cieszcie się, że tylko złoto wam zabrałam.
No. Tak myślałem. Eee, kim ty jesteś, Izabelo?
A, szary strażnik.
No kurwa, wszyscy mnie tu znają?
A ja myślałam, że wszyscy strażnicy z Fereldenu zostali zabici lub wygnani.
No jak widzisz, nie bardzo.
Och, nie dziw się tak. Wielu spośród was napotkałam podczas mych podróży i za każdym razem dostrzegałam w was coś dziwnego.
Tak? No coś takiego.
Hmm, silne dłonie. Czy mogłabym cię jakoś skusić, byś porzucił swoje bractwo i został członkiem mej załogi? Te silne dłonie przydałyby się, by chwycić mój ster.
Ta. Co innego mogę chwycić, <laughs> jeśli chcesz. Nic nie...
Zakładam, że widziałeś to małe przedstawienie.
No. Mhm.
Jak dotąd żaden z tych biedaków mi nie sprostał. Są zbyt niezdarni i przewidywalni.
No nie dziwię się.
Zamiast opierać się na brutalnej sile, walczę szybko i posługuję się rozumem. Mówię o sobie, że jestem szampierzem, bo szlifowałam swe umiejętności podczas wielu lat pojedynków z wojownikami.
Trochę dziwną twarz masz. Szampierzem, właśnie.
Ha! To niezwykła prośba w ustach nieustraszonego pogromcy mrocznych pomiotów.
No.
Pochlebie. Obserwowałam cię jednak i wydaje ci się brakować pewnej niezbędnej gracji.
Tak? Jakiej?
Przyzwyczaiłeś się już walczyć w określony sposób, tak?
Mhm.
Mogę nauczyć cię podstaw. Być może zechcesz przekazać je komuś, kogo zainteresuje to, co mam do zaoferowania.
No bardzo ciekawe.
Najpierw jednak chciałabym lepiej poznać mojego potencjalnego ucznia, więc poprosimy o coś do picia, a ty zrobisz mi ten zaszczyt i zagrasz ze mną w karty.
O. Właśnie, wolę pojedynek.
A co by to dało? Jeśli bym cię pokonała, mogłabym uznać, że jesteś zbyt tępy lub...
Ej, no nie sądzę.
W innym wypadku, cóż, uznałabym, że niczego już nauczyć cię nie mogę.
No dobrze, zagrajmy, a rozważania na temat walki od...
Okej.
Grałeś kiedy w kapryśny los?
A ni chuj.
Łatwo się nauczyć, trudniej opanować do perfekcji.
<laughs> Nie grałem.
Trzeba uważać na posunięcia przeciwnika, jak i na swoje własne.
Mhm.
Zanim zaczniemy, trzeba potasować karty. Mogę to zrobić, chyba że ty wolisz.
Powiedzmy, że ja potasuję karty.
Dobrze, proszę bardzo.
Jakoś nie mam zaufania. E, potasuj karty.
Już?
Tak.
Na początek po pięć kart dla każdego gracza.
Mhm.
I niech wygra najsprytniejszy. Wygląda na to, że idzie mi dziś karta.
Dobra, nie, nie, zręczność mamy nawet, nawet.
Proszę, trzymaj ręce przy sobie.
Ej, no.
Ha! Karta Anioła Śmierci. Koniec gry. Oboje musimy pokazać, jakie mamy karty.
Spoko.
Chyba nigdy nie widziałam tak dziwnego zestawu kart. W ogóle do siebie nie pasują.
No, taki już jestem.
Mam czterech rycerzy. Róż, wieczności, poświęcenia. Po tylu latach wciąż niepokonana. Czy kiedykolwiek spotkam lepszego od siebie?
Hmm.
W porządku.
Właśnie, właśnie.
Jeśli...
Tak, sądzę, że trochę powinienem odpocząć, dlatego że czas skończyć ten odcinek. Tak, i tutaj ci są żołnierze, których trzeba przepędzić stąd. No i tym się zajmiemy w następnym odcinku. I kto wie, co tu się jeszcze może zdarzyć. Ale na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało, więc wiecie, komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!